Wielu mężczyzn szukających zapachu dla siebie często spotyka się z poleceniami bardzo popularnych kompozycji takich jak Dior Sauvage czy też Bleu de Chanel. Co ciekawe, oba zapachy wraz z moim zdaniem absurdalnie drogimi perfumami Office for Men od Jeremy'ego Fragrance często porównywane są z Versace Dylan Blue. Z tego powodu warto wiedzieć, że istnieje co najmniej kilka powodów, abyś zamiast nich wybrał właśnie omawiany dziś zapach. I między innymi o tym w dzisiejszym odcinku. Zapraszam. Cześć, ja jestem Michał i witam Cię na kanale Perfumowe A B C, gdzie znajdziesz recenzje oraz poradniki na temat perfum. Na wstępie muszę zaznaczyć, że z pewnością nie jest to mój ulubiony zapach. Wciąż nie zmienia to jednak faktu, że z dużym przekonaniem umieściłem go zarówno w moim zestawieniu top pięć perfum Versace dla mężczyzn, jak i wśród najlepszych zapachów aromatyczno-fougere w przedziale cenowym między sto pięćdziesiąt a trzysta złotych w serii Znajdź swój zapach sygnaturę. Versace Dylan Blue to po prostu perfumy bardzo lubiane, często polecane na rynku czy różnego rodzaju forach internetowych. Niestety w moim przekonaniu przełożyło się to na ich nadmierną pospolitość. Podobnie zresztą jak fakt, że na rynku istnieje obecnie sporo zapachów o podobnym D N A. Już w otwarciu Dylan Blue przypomina nam, że należy do grona mainstreamowych, popularnych obecnie tak zwanych niebieskich kompozycji dla mężczyzn. Owa pospolitość zdecydowanie nie wyklucza jednak tego, że ich rozpoczęcie mogę uznać za po prostu przyjemne. W dużym uproszczeniu można je przyrównać do aromatu żelu pod prysznic o wyższej jakości niż taki przeciętny żel, a także o takim większym poziomie ogólnej wyrazistości. Jest świeże, takie wodno-cytrusowe z dodatkiem lekkich, kwaskowatych tonów. A za wspomnianą cytrusowość odpowiada przede wszystkim połączenie najbardziej wyczuwalnych na tym etapie nut bergamotki, a także grejpfruta. I według mnie to właśnie ten z pozoru błahy i pospolity, ale jednocześnie bardzo dobrze wykonany cytrusowy początek stanowi jeden z największych atutów tych perfum. Co więcej, mogę pokusić się o stwierdzenie, że w otwarciu Dylan Blue przybiera wręcz taki sportowy, ozonowy charakter dzięki dodaniu tu także nut wodnych. Liść figi z kolei w moim przekonaniu jest najmniej wyczuwalny i odpowiada na tym etapie jedynie za takie bardzo subtelne, przyjemne, owocowe muśnięcie. Po pierwszych kilku minutach ten wspomniany, charakterystyczny niebieski aromat staje się głębszy, ciemniejszy, może nie tak cytrusowo wyrazisty, ale za to też bardziej męski. Coraz bardziej da się tu wyczuć nuty ambroksanu, znanego nam chociażby z popularnych perfum Dior Sauvage. A ponadto także pieprzu i paczuli, które wspólnie wychodzą na pierwszy plan. Paczula sprawia, że kompozycja w zasadzie do samego końca utrzymuje taki świeżo-zielony charakter. Nie jest to też z pewnością typowo oldschoolowe wydanie paczuli. Pieprz z kolei dodaje swojego rodzaju charakteru i odrobinę pobudzenia temu zapachowi w jego sercu. I myślę, że ma za zadanie zgrabnie zastępować te wyraziste cytrusy z otwarcia, które z biegiem czasu tracą na sile. Ponadto warto też wspomnieć, że jako takie dopełnienie tych perfum odrobinę przyjemnej słodyczy zapewnia nam w Dylan Blue nuta liścia fiołka. A w tej roli w bazie tego zapachu wzmacnia ją też znana z wielu męskich, mainstreamowych perfum kremowa nuta fasolki tonki. I wspólnie z kadzidłem, piżmem oraz domieszką wciąż wyczuwalnego pieprzu tworzą taką przyjemną, ciepłą powłokę na naszej skórze w takim korzennym, lekko dymnym, ambrowo-piżmowym, drzewnym stylu. Trzeba też zaznaczyć, że baza Dylan Blue dysponuje dość ograniczoną mocą. Projekcja stoi na mocno przeciętnym poziomie i całość utrzymuje się jedynie blisko naszej skóry. Szafran z kolei, podobnie jak papirus w sercu Dylan Blue, stanowią jedynie słabo wyczuwalne tło tego zapachu. A więc podsumowując, perfumy Versace Dylan Blue mogę określić jako kwintesencję niebieskiego, mainstreamowego aromatu. Perfumy są bezpieczne, męskie, dość pospolite, ale jednocześnie przyjemne, a także świeże, czyste, lekko korzenne oraz subtelne. Przechodząc do kwestii trwałości wody toaletowej Versace Dylan Blue, muszę przyznać, że rzadko spotykam się z tak dużym rozdźwiękiem w opiniach w tym obszarze. Niektórzy twierdzą, że Dylan Blue utrzymuje się na skórze dobre siedem osiem godzin, inni zaś narzekają, że ich trwałość sięga maksymalnie czterech godzin. Moim zdaniem wynika to z tego, że dzisiejszy zapach wyjątkowo mocno przyzwyczaja nasz nos do siebie, co z kolei sprawia, że po trzech czterech godzinach dla nas samych staje się on o wiele ciężej wyczuwalny, podczas gdy tak naprawdę inni wokół nas wciąż czują go na nas. Na mojej skórze perfumy Dylan Blue utrzymują się około sześć siedem godzin, co sprawia, że ich trwałość mogę ocenić jako coś pomiędzy przeciętną a dużą. Jeśli zależy Ci przede wszystkim na dużej projekcji i wahasz się między Dior Sauvage z bardziej wyrazistym ambroksanem, a właśnie Dylan Blue, to zdecydowanie wybierz te pierwsze. Jeśli jednak to nie jest Twój priorytet, to mocno zachęcam Cię do rozważenia kompozycji od marki Versace. Jej projekcja jest mocno przeciętna i zapach wyczuwalny jest w większości przypadków maksymalnie na odległość wyciągniętej ręki. Przechodząc do grupy docelowej, to znaczy dla kogo polecałbym te perfumy, z pewnością to dobry wybór dla miłośników tak zwanych niebieskich kompozycji. Jest to dobra alternatywa dla osób, które nie chcą wydawać większych pieniędzy na popularne kompozycje z tej grupy, takie jak Dior Sauvage, Yves Saint Laurent Y czy też Bleu de Chanel. Bardziej kojarzył mi się z młodszym mężczyzną przed trzydziestym rokiem życia, choć też nie wykluczam tego, że mogą podobać się starszym mężczyznom. Są też na tyle wszechstronne, bezpieczne i lubiane, że stanowią dobrą propozycję dla osób, które chcą mieć jeden zapach na wiele sytuacji i okazji. Z drugiej strony, jeśli zależy Ci przede wszystkim na wyróżnieniu się z tłumu, to w tym przypadku raczej nie polecałbym Ci Dylan Blue. Jeśli chodzi o zapachy o D N A podobnym do wody toaletowej Versace Dylan Blue, warto wspomnieć, że należą one do tej samej rodziny perfum aromatyczno-fougere co chociażby Prada Luna Rossa Carbon, woda perfumowana Yves Saint Laurent Y, czy też wspomniana już woda toaletowa Dior Sauvage. Często porównuje się je przede wszystkim właśnie z tymi ostatnimi. I podobieństwo między nimi z pewnością zauważalne jest na papierze, śledząc nuty zapachowe obu kompozycji. W obu przypadkach podstawę perfum stanowi świeżo-korzenny miks ambroksanu, bergamotki, pieprzu oraz paczuli. Co ciekawe, mimo tego podobieństwa, paradoksalnie oba zapachy odbiera się często zupełnie inaczej. I według mnie skierowane są do innych grup osób, które łączy jedynie albo aż to, że obie grupy lubią mainstreamowe niebieskie kompozycje. Ambroksan w Dior Sauvage o wiele mocniej daje się we znaki i stanowi taki element, który jedni kochają, drudzy zaś nienawidzą. Dylan Blue to z kolei kompozycja o wiele bardziej bezpieczna i łagodna, a przez to osoby, którym nie odpowiada ten mocny ambroksan w Sauvage, często wybierają właśnie perfumy od marki Versace. Drugi element odróżniający dzisiejszy zapach od Dior Sauvage to taki wyczuwalnie cieplejszy charakter, między innymi dzięki dodaniu do niego nuty kadzidła. I to właśnie te dwa elementy sprawiają, że o Dylan Blue często mówi się nie tylko jako o bezpieczniejszej i oczywiście sporo tańszej alternatywie dla Dior Sauvage, ale o czymś pomiędzy właśnie Dior Sauvage, a również drogimi, ale mimo to bardzo popularnymi Bleu de Chanel, w których w odróżnieniu od zapachu od marki Dior znajdziemy już wspomniane kadzidło będące również podstawą kompozycji Dylan Blue. Ponadto w takim cieplejszym wymiarze korzennego aromatu Bleu de Chanel również da się znaleźć wiele analogii do omawianego dziś zapachu. Kolejną kompozycją, o której nie mogę nie wspomnieć, jest Office for Men od znanego influencera z polskimi korzeniami, jakim jest Jeremy Fragrance. Co ciekawe, stworzył ją ten sam nos perfumowy, który brał udział przy tworzeniu perfum Versace Dylan Blue. Mianowicie słynny już Alberto Morillas. I już gołym okiem widać, że obaj panowie, tworząc zapach Office for Men, mocno inspirowali się tym, co już znajduje się we flakonach Dior Sauvage, a także Versace Dylan Blue. Mamy tu przede wszystkim silny ambroksan, zdecydowanie mocniej dający się we znaki niż w perfumach od marki Versace, a więc bardziej w stylu Dior Sauvage. Mamy też wyrazisty cytrusowy aromat bergamotki, a także charakterystyczny dla Dylan Blue ambrowy akord stanowiący podstawę tej kompozycji. Podobieństw jest więc tu naprawdę sporo i w zasadzie największy kontrast między nimi pojawia się w ich cenie, ponieważ flakon sto mililitrów perfum Office for Men możemy obecnie nabyć za około sto sześćdziesiąt euro, co z kolei w przeliczeniu na złotówki daje nam kwotę około siedmiuset dwudziestu złotych. I za tę cenę możemy spokojnie nabyć dwa flakony o tej samej pojemności Dior Sauvage oraz aż trzy i pół flakonu perfum Versace Dylan Blue. Jeśli sugerować się więc stosunkiem ceny do jakości, to zdecydowanie odpuściłbym sobie zakup perfum od Jeremiego. Chyba że na przykład zależy Ci na wsparciu tego bądź co bądź oryginalnego twórcy, wyraźnie gustującego w tego typu zapachach. Zbliżony do Dylan Blue taki świeżowodny aromat oparty na ambrowym trzonie z dodatkiem wyrazistej bergamotki znajdziemy także w perfumach Bvlgari Aqva Pour Homme Atlantiqve. Jeśli z kolei szukasz czegoś w podobnym stylu do Versace Dylan Blue, ale w jeszcze niższej cenie, to myślę, że pewnym kompromisem będzie tu zapach Abercrombie and Fitch First Instinct Blue. Podobieństwo między nimi jest mocno zauważalne. Natomiast musisz się liczyć w tym przypadku z niestety gorszymi parametrami. Jeśli chodzi o najlepsze okazje i pory roku, w których perfumy Versace Dylan Blue sprawdzą się najlepiej, myślę, że będą to cieplejsze pory roku, aczkolwiek zdecydowanie muszę pochwalić ten zapach za jego wszechstronność. W zasadzie bez przeszkód możesz go nosić o każdej porze roku, a więc zarówno latem, jak i nawet zimą. Podobnie sytuacja wygląda w kwestii okazji do noszenia. Będą zdecydowanie odpowiednie do noszenia na co dzień, na wieczór, wakacje, randki, do klubu, a jednocześnie są na tyle bezpieczne i nieinwazyjne, że z powodzeniem możesz ich użyć nawet w szkole czy też w pracy. Przechodząc do porównania cen wody toaletowej Versace Dylan Blue, trzeba pochwalić wysoki stosunek ceny do jakości, jaki oferuje ten zapach. Za flakon o pojemności sto mililitrów w najtańszych perfumeriach internetowych zapłacimy obecnie około dwieście złotych lub lekko powyżej. Choć też przy dobrych promocjach może udać się zdobyć go nawet nieco poniżej tej kwoty. Podsumowując, Versace Dylan Blue to klasyczna niebieska kompozycja, którą zdecydowanie warto przetestować, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Dla mnie jednak niestety jest ona już zbyt oklepana i ma zbyt wiele alternatyw, abym mógł o niej powiedzieć jako o takim must have w kolekcji. Z drugiej strony myślę, że ma wystarczająco dużo atutów, aby rozważyć ją zamiast wielu droższych, popularnych obecnie zapachów, takich jak Dior Sauvage czy też Bleu de Chanel. A teraz, jeśli podobał Ci się ten odcinek, zostaw po sobie jakiś ślad w postaci komentarza, subskrypcji czy też lajka pod tym filmem. Zapraszam Cię też do obejrzenia innych materiałów na moim kanale. A teraz już się z Wami żegnam, także do następnego odcinka.